Kronika rządowa, afera Ampervolt. Afera Ampervolt elektryzuje coraz większe kręgi, a napięcie wciąż rośnie.
Odpowiem na każde pytanie dotyczące Ampervolt.
Tymi słowami premier przywitał zaciekawiony tłum parlamentarzystów zgromadzony w Sejmie. A skąd to całe zamieszanie? Przypomnijmy. Ampervolt jest przykładem, jak w naszym kraju można łatwo i szybko osiągnąć sukces przy bardzo niewielkiej i bezinteresownej pomocy prokuratury oraz urzędów. To żywy przykład na to, że Polak jak chce, to potrafi. Dwudziestoośmioletni geniusz Marcin B. z małej wsi pod Gdańskiem to od wielu lat znany biznesmen na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Niestety, to również przykład na to, jak niektórzy starają się wykorzystać nasze przyjazne państwo. Sponsor nowego filmu o legendzie Solidarności, miłośnik zwierząt i gorliwy katolik, okazał się być zwykłym spekulantem, który zbałamucił tysiące biednych Polaków, głównie emerytów. Na szczęście premier już od dwudziestego czwartego maja trzymał rękę na pulsie, nie pozwolił siebie i innych wpuścić w maliny.
To e, żmija wyhodowana na łonie polskiego e, rządu, no.
Mówi premier. Nasuwa się jednak zasadnicze pytanie. Skąd przeciętny schorowany i narzekający polski emeryt, rzekomo nie mający pieniędzy na wykupienie leków, miewa oszczędności sięgające nawet kilkudziesięciu tysięcy złotych? Zamiast egoistycznie myśleć tylko o pomnażaniu swojego kapitału, powinien jak wszyscy płacić podatki do wspólnej puli dobrobytu, by wszystkim żyło się jeszcze lepiej. Na szczęście premier stanowczym nie zdementował wszystkie dotychczasowe i przyszłe pogłoski w sprawie Ampervolt.
E, kurde, stanowczo nie.
Po tak przekonywującym wystąpieniu nawet opozycja nie miała nic do powiedzenia i nie zgodziła się na komisję śledczą mimo nacisków premiera. Sprawa Ampervolt oraz łatwość prowadzenia biznesu i dobrobyt naszej zielonej wyspy odbiły się gromkim echem wśród Polonii. Oto tłumy młodych ludzi masowo wracających do kraju idą po autostradzie. Co prawda wracają na piechotę, ponieważ nasze autostrady nie zostały jeszcze przystosowane do ruchu lewostronnego. Ale za to wracają pełni nadziei, z walizkami pełnymi gotówki. To dobrze, bo polskie rodziny do następnych wyborów znowu będą mogły być razem. A w końcu przecież wiemy, że jak nasz premier coś obieca, to obieca.